Siemaneczko, witam w następnym odcineczku. Co ja miałem robić? Miałem sobie zrobić enchant. Pyk. Pyk. Ach, szkoda trochę tych diaksów, no ale dobra. A, cyk. Jest tu. Gdzie mam... A, nie, gdzie mam diaksowy kilo? A, tu jest, dobra. Powiedzmy, że dziś może tu ten enchant sobie zrobię. Przestawię. O, no dobra, mniejsza z tym na razie. I tak mi chyba książek braknie, czy nie w sumie? Zaraz to trzeba przeliczyć. Opa, cyk. To się chyba, jak się to robiło, tak? Tak? Tak jest, dobra. Cyk. Pyk. I dobra, koniec wszystko. Ile mam? 14 książek. W sumie nie wiem, czy to jakoś nie powiększyć tego domku jakby, czy coś. To za bardzo na nic mnie... O, Enderman jest! Ty! Idę, idę normalnie na atak. Przecież tak rzadko się pojawia, że szok. Kurde. Szybko to. Aha. A, ja go na łeb przecież będę robił, pa. On tu wejść nie może. A nie, może ty. Ale nie, ma jakoś utrudnione chyba. Perły znowu nie ma, jej. Jakoś mnie to dziwi. Ten pająk to se tam za dużo pozwala. Dobra. To w sumie spoko, jak tu się Enderman pojawił. Okej. Dobra. Co ja chciałem? A. Nie wiem, czy to jakoś nie... A bo dobra, ten enchant. Walnę jakoś tak, może tu po prostu.
Który będzie level? O, brakuje. Brakuje tak, jednej książki, bo musi być 15, żeby enchant był na 30 levelu. Jak to się książki robiło? Chwila, trzcinę mam. O właśnie, trzcinę może se trochę wyhoduję. O. Dobra, w sumie to bym mógł to załatać jakoś. Dobra, jakoś jest. Teraz tak. Dobra, hełmu chyba nie będę wymieniał. Wezmę sobie zbroję w razie W. Diaksy wiadomo sobie schowam. Cyk, hełm też. Pyk, pyk. Dobra, na razie na odpał wszystko taką. Co, to chyba idę szukać tego. To wszystko jest. Dobra, chyba obym nie zginął. Dobra. A, łopatę wezmę. Łopatę, no, dobra. Nie mam łopaty? No, jest, dobra. I się wbijam do zameczku. W końcu. Że tu nie ma jakiegoś <laughs> radia. Dobra, i teraz tak. Jakby to zrobić? To szybko. Ło, ty. A to co to się świeci? Jakiś ten, dobra. Jakby to tam wbić?
By mi się magma przydała. Ewentualnie się bym musiał wkopać. Dobra, spróbuję jeszcze raz w ten sposób. Dobra, żebym nie zginął, nie? O, nie ma co ryzykować po dwa kable niszczyć. Pojedynczo. Na spokojnie lepiej. O. Co jest? Jak się przestraszyłem. Co to ma być? No. Kurde. Zawał normalnie. Dobra, jeszcze raz. Tararari. Potem jeszcze chyba. Że tam, że piasek mi coś... Nie, dobra. Bo jeszcze lepiej wezmę złom, bo jak mam zginąć, to... Chyba, żebym se hełm na... Coś tam pod wodą zaenchantował, ale to... Nie wiem. Wow, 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 bo mi się serca nie regenerują. Chwila. Żebym ja to zaraz nie zdedał. I cyk. No to może najpierw ten piach z góry wezmę.
Siup. A, wyliczone. To widzę, mi trochę zajmie takie. Góra, dół, góra, dół. O, szybciej. <sighs> Miałem też, czy jakoś źle nie zacząłem kopać. W sensie, że w innym miejscu może mogłem, to by było szybciej. Ale już dobra. Dobra, jeszcze chyba 2T i będzie gites. Dwa bloki do zniszczenia. O! Dobra, gitara. To sobie można teraz pozwiedzać na spokojnie. O, tu jest ta twierdza. Kurde. Dobra. Opa.
O kurde. Jo pierdziele. Żeby jakieś pułapki nie było. Czy coś? Pa! Skurczybyk. Pa, nie wysadzi się. O kurde. Właśnie. Pierdziele. Ale poszedł teraz place.
Co to za takie dźwięki jakby? Dobra, uff, na spokojnie, na spokojnie. To kto to porozwalał? To się samo pootwierało, przecież to tego nie było. Czy to te jakoś się wydostają, czy o co chodzi? Ja tu byłem? Byłem chyba. Nie wiem, dobra. Mniejsze już z tym. No bo to trzeba po prostu na hardcora wjechać. Nie się tak bać wszystkiego. Z grubej rury i tyle. Cyk, cyk. Co tu się jakieś... Kurde. Jakaś woda. Panie. Co jest? Tylko ciekawi, dlaczego to jakby się same dziury porobiły, czy to te niszczą, czy o co chodzi. Nie wiem, czym to jest spowodowane. O, bardzo tu może mnie spotkać. Ho, ho, ho. Mhm. Tu mnie nie było. Tu jest chyba to wejście jakieś. A? O. O kurde. Gdzie ja schodzę? Kurde. Naprawdę tak se grając, kurczę, późnym wieczorkiem czy coś, to można się nawet poprzestraszać nieźle. Precz mi z tym. Jest. O cię bomba, to można Zniszczyć? Nie, chyba. Dobra, to muszę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 12. 12 sztuk, dobra. 12 sztuk. Perełek. Jeszcze tą jedną. Nie, to w sumie 11, bo tą jedną mam. Nie, bo jak jedną włożę, to chyba nic się nie dzieje, nie? Musi być. A, ja się za bardzo. Musi być chyba 12, dobra, się rozkojarzam za bardzo. To jeszcze tu pozwiedzam. Wszyściuteńko. Chwila, bo ja się pogubiłem troszeczkę. A chcę wszystko zwiedzić. Tu byłem? Nie wiem, bo oni też dają po... O, tu mnie nie było, no proszę. O! No, a, to jednak chyba tego nie zwiedzę całego. O, w każdym bądź razie... To mnie też nie było. O, dobra. No, pozwiedzam jeszcze i tego. Zaraz będę kończył. O! Daj, o, ależ... Nie no. Ale sztosik. Ty, ale to jest mocno już zbudowane. To... Aż tak się nie spodziewałem. O nie. O, zombie. Psujesz mi tutaj wszystko. O, w dwóch i cwaniaków zgrywają. Ty, żeby mnie nie zabili zaraz. O. Ciach. No, wysadzaj się. Aha, jednak nie. To... A. Hehe. No i co? Skurczybyk. Ty, bo mi się buty zniszczyły. Dobra, będzie powoli, trzeba jednak wyjść. Pozwiedzam to kiedy indziej. Dobra, za dużo ich jest. Korci mnie to wszystko po... Pierdziele. Żebym ja tu jeszcze nie zginął przez te jakieś myszy. No. Patrz. No.
Nie mam żwiru, nie? O, dobra, utopiłeś. Dobra, to ja sobie powoli wyjdę stąd. Chyba jakoś... O, dobra. Pierwszym, lepszym sposobem, o. Coś się będę. Także cel osiągnięty. Pozwiedzałem trochę. No. I teraz tak, co trzeba? Więcej pereł. No i chyba jednak te diaksy nazbierać, żeby full secik był, no bo jak widać, no ledwo co, no buty mi już też padły. No, hełm noszę z oszczędności żelazny. Także no. O, dobra. W którą to stronę się do mnie tam płynęło? W tą chyba? Nie, w tą, dobra, w tą. W tą chyba, tak? Tak, dobra, w tą, tak. Dobra, elegancku. To co? To tutaj będę powoli kończył odcineczek. No, to strzałeczka. O, tutaj tako. Także siema.